Witajcie, z tej strony BandanaTrader i dzisiaj chciałbym się odnieść do niedawnej konferencji NBP pana Adama Glapińskiego, który powiedział, że Polska wyprzedzi Hiszpanię, Francję, a na końcu Niemcy. I nawet powiedział kiedy. Tutaj powiedział, Polska niesamowicie szybko zbliża się do krajów od nas zamożniejszych. I chciałem przyjrzeć się danym ekonomicznym, czy rzeczywiście tak jest, czy to są raczej bajki. Tutaj jest slajd, który był na konferencji NBP przedstawiony. Kiedy dogonimy poziom PKB per capita innych krajów? Jest to PKB Purchasing Power Parity, czyli według parytetu siły nabywczej. No i tutaj pięknie zaprezentowano, że już niebawem za 2 lata dogonimy Hiszpanię, za 5 lat dogonimy Włochów, za 6 lat Wielką Brytanię, 7 lat Francję, a niedługo później Niemcy. Za 10 lat mamy dogonić Niemcy. No i tutaj jest projekcja, więc postanowiłem rzucić okiem na dane. Rzeczywiście, jeśli chodzi o wzrost gospodarczy z krajów na przykład OECD, jak rzucimy sobie tutaj okiem, to z krajów OECD Polska jest na trzecim miejscu. Tuż za nami jest Korea, Stany Zjednoczone, dobrze rozwija się też Dania, Chile, Słowenia. Natomiast kraje, tak jak powiedzieliśmy, Niemcy, Wielka Brytania, Włochy, Francja, jeszcze Hiszpania gdzieś tu powinna być. No Hiszpania akurat trochę lepiej, ale jak widzimy, te kraje sobie radzą tak niezbyt dobrze, jeśli chodzi o ten rozwój gospodarczy. Przynajmniej za rok 2024, jeśli chodzi o prognozę. Jak spojrzymy sobie historycznie na dane właśnie, jak to wyglądało, tutaj mamy Niemcy, Francję, Hiszpanię, Polskę, Grecję i jeszcze Ukrainę. Dodałem tak, żeby pokazać, jak może wyglądać gorszy scenariusz. I mamy niestety tutaj dane się kończą w 2018, także to jest perspektywa historyczna. Natomiast jak widzimy, Grecję już wyprzedziliśmy i to dawno temu, już 2000 w połowie, między 2015 a 2016 rokiem wyprzedziliśmy Greków. Natomiast no, jak widzimy, ten dystans do tych pozostałych trzech państw, tutaj jeszcze nie ma Włochów, był całkiem duży. Znalazłem trochę nowsze dane z Banku Światowego. No to rzeczywiście widać, że w tych ostatnich latach, szczególnie w tym okresie covidowym, gdzie wiele krajów przeżywało recesję, tutaj Wam przybliżę, to Polska cały czas rosła i rzeczywiście udało nam się domknąć dużą część tego dystansu.
Natomiast ponieważ te dane niezbyt są czytelne, to ściągnąłem je do Excela, żeby pokazać Wam je dokładnie w Excelu. I tu są te dane dla... One wciąż są nieczytelne, ale spokojnie, nie bójcie się, za chwilę pokażę Wam je bardziej czytelnie. Natomiast no, zaczynamy od ogółu do szczegółu, czyli tutaj mamy ostatnie 33 lata, kończy się na 2022 akurat te dane jest 2023, ale to jest puste. I tutaj mamy wzrost gospodarczy Deutschland, czyli Niemcy, Hiszpania, średnia dla Unii Europejskiej, Francja, Wielka Brytania, Włochy, Japonia, Korea, Polska. Chciałem dodać jeszcze Japonię i Koreę, żeby pokazać Wam bardzo ciekawą obserwację. Także jak przejdziemy sobie na wykres bardziej czytelny, bo ten wykres, no widzimy, że wszystko rośnie i że Polska tak domknęła trochę, prawda? Tu domknęła pierwszy okres takiego domykania szybkiego, to był ten kryzys 2007-2008. W tych latach Polska wciąż się dynamicznie rozwijała, byliśmy tą słynną zieloną wyspą, podczas gdy inne kraje przeżywały recesję, a drugi okres to był ten okres covidowy. W tych dwóch okresach bardzo ładnie, bardzo szybko doganialiśmy. Natomiast, żeby było bardziej czytelnie, postanowiłem przedstawić te dane, tutaj jak sobie rzucimy okiem, jako procent niemieckiego PKB per capita właśnie w Purchasing Power Parity, czyli w parytecie siły nabywczej. I mamy właśnie te 5 krajów, znaczy 4 kraje, jak to było, tutaj jednego nie, aha, no Niemców nie mamy oczywiście, bo Niemcy są jako 100%, więc mamy wszystkie 5 krajów i tutaj widzimy, jaki był poziom PKB w porównaniu do niemieckiego poziomu PKB, znów per capita Purchasing Power Parity, więc Polski w latach 90. mieliśmy około 30% niemieckiego, w tym momencie to jest już 70% niemieckiego i co ciekawe, były kraje, które tak do 2005 doganiały te Niemcy. Wielka Brytania nawet prześcignęła Niemcy przez chwilę, ale jak widzimy, przez kolejne 15 lat od tych Niemiec się oddaliła i to nie tylko Wielka Brytania, od Niemiec w zasadzie wszystkie te kraje się oddaliły. Hiszpania miała 90% niemieckiego, powiedzmy, poziomu życia, natomiast teraz ma tylko 73%, a Polska 70%. Także jak widzimy, my te Niemcy doganiamy, a te pozostałe kraje się od Niemiec oddalają. Z tego względu, jak sobie nawet byśmy przedłużyli po prostu te wykresy, co zaraz Wam pokażę, to no nie jest to zaskakujące, że te linie się przetną. Tu jeszcze jest druga wizualizacja, czyli do średniego poziomu PKB per capita Unii Europejskiej. I tutaj no, Unia Europejska ma trochę niższy poziom od Niemiec, Niemcy są bogatsi, bardziej produktywni od przeciętnej dla Unii Europejskiej.
I tutaj mamy Niemcy, Wielką Brytanię, Włochy i Francję, już bez Hiszpanii, bo Hiszpanię tam widzieliśmy, nie chciałem tego wykresu zabruzać za bardzo. Także widzimy, że no, nawet Niemcy ostatnio tracą w stosunku do Unii Europejskiej. Dlaczego? No dlatego, że kraje typu Rumunia, Węgry, Czechy, Bułgaria, te kraje młodej Unii tak zwane, mają szybszy wzrost gospodarczy, między innymi właśnie Polska, i doganiają te kraje starej Unii. Także jak widzimy, w tym momencie Wielka Brytania i Francja są na poziomie właśnie średniej unijnej, a my jesteśmy na poziomie 81%, czyli no, już większość tej drogi domknęliśmy. Jak sobie popatrzymy, to praktycznie z tego co widzę, nie było ani jednego roku od roku 91, żeby nasze PKB w stosunku do Unii Europejskiej spadało. To znaczy, że jesteśmy niemalże na nieprzerwanej ścieżce wzrostu. Natomiast druga bardzo ciekawa rzecz, którą chciałem Wam pokazać, to tutaj mamy te kraje, które dogonimy, które mamy dogonić. Natomiast, co jest bardzo ciekawe, zestawienie z Niemcami i z Japonią. Ponieważ w latach 90. to Japonia była bogatsza od Niemiec. To Japonia była silnikiem wzrostu gospodarczego w poprzednich dekadach i wciąż była niesamowicie bogata, niesamowicie produktywna. I ona była wciąż na poziomie niemieckim aż do lat powiedzmy 2005. Natomiast co stało się później? Niemcy wciąż utrzymywali jakiś wzrost gospodarczy, natomiast Japonia pogrążyła się w stagnacji. I co się stało? Dogoniliśmy Japonię. Polska w 2022 roku już to był 1 punkt procentowy różnicy, natomiast w 2023 to już było pewne, dogoniła Japonię, jeśli chodzi o poziom PKB per capita w parytecie siły nabywczej. To jest niesamowite. Naprawdę trzeba powiedzieć, ja się dziwię, że tym się nie pochwalono na tej konferencji, bo pan Glapiński bardzo właśnie tak optymistycznie pokazał, że patrzcie, tutaj dogonimy Hiszpanię, Włochy, Francję, ale kurczę, Japonia to była kiedyś druga gospodarka świata po Stanach Zjednoczonych. To był kraj innowacji, to jest kraj, który produkuje miliony samochodów, zaawansowaną elektronikę, maszynerię, różne dobra kultury i tak dalej. Na ten moment poziom życia mierzony właśnie w PKB per capita parytetu siły nabywczej w Polsce jest już na poziomie Japonii. To jest owszem wyrażone w procentach jako średnia unijna, co znaczy, że średnia Unii Europejskiej też wyprzedziła poziom Japonii.
Także to jest niesamowicie dobra wiadomość, to jest powód do dumy dla Polaków. Natomiast przyjrzyjmy się teraz, jak wygląda przyszłość. Tutaj zrobiłem prognozy oparte o ostatnie 10 lat wzrostu. To jest bardzo prosty, wręcz prymitywny sposób robienia prognozy, ale tak naprawdę jak się poskłada do kupy wszystkie te modele, które mają w NBP, w Banku Światowym, to te wyniki wcale nie są takie różne. Owszem, tutaj jest prognoza wzrostu liniowego, natomiast to jest beznadziejna prognoza, jeśli chodzi o metodologię, ponieważ wzrost gospodarczy nie jest procesem liniowym. Wzrost gospodarczy jest procesem wykładniczym i dlatego tutaj mamy już wykres pokazujący prognozę opartą o wzrost wykładniczy. Czyli nie rośniemy o 3000, 4000 dolarów PKB, dolarów amerykańskich tam rocznie czy ileś, tylko rośniemy o ileś procent. A jeżeli rośniemy o, na przykład Niemcy rosną o 2%, a my rośniemy o 4% rocznie, to prędzej czy później tych Niemców dogonimy i wyprzedzimy. Tak długo, jak będziemy utrzymywać wyższe tempo wzrostu. Tak działa wzrost wykładniczy, tak działa proces eksponencjalny i to zresztą często jest przywoływany ten cytat Einsteina, że największa broń świata to jest właśnie wzrost wykładniczy, bo ludzie nie doceniają tego, co jest możliwe w długim okresie dzięki właśnie procesowi wykładniczemu. Jak sobie spojrzymy właśnie na taką bardzo prostą prognozę dla tych krajów, dla tej piątki, czyli Niemcy, Hiszpania, Wielka Brytania, Włochy, Francja i Polska. Polskę tutaj zaznaczyłem na czerwono tą linią ciągłą, a pozostałe te gospodarki mamy liniami kropkowanymi, przerywanymi. Tutaj są zresztą wyliczone przez Excela wzory na to tempo wzrostu wykładniczego. Jak się przyjrzymy, to Hiszpanię powinniśmy wyprzedzić lada moment, a tak naprawdę to wyprzedzimy ją znacznie szybciej, dlatego że te ostatnie lata myśmy ich dużo szybciej gonili ze względu na COVID. Hiszpańska gospodarka była bardzo uzależniona od turystyki, natomiast polska gospodarka na szczęście w mojej ocenie jest jedną z najmniej uzależnionych od turystyki. Turystyka to jest taki sektor, no lepsze to niż nic, ale no niezbyt dobrze się ta strategia opierania swojego wzrostu gospodarczego na turystyce na dłuższą metę sprawdza.
Na samej górze mamy oczywiście Niemcy. Natomiast jak sobie spojrzymy, to według tej prostej prognozy to tutaj mamy no mniej więcej, no niestety nie udało mi się tej osi poziomej przekonać, żeby była w latach. Dlatego na poziomie 11 to jest rok 2022 i dalej już mamy prognozę. Więc obecnie jesteśmy gdzieś tutaj. Tak naprawdę ta Polska już nawet powinna być przesunięta trochę wyżej, ponieważ nadganiamy. W 2023 mieliśmy lepszy wzrost, niż by wynikało z tej prognozy. Także Hiszpanię rzeczywiście według takiego prostego modelu wyprzedzimy lada moment. Kolejne są Włochy. Następna jest Wielka Brytania i Francja. I finalnie to jest od 11 do 20, no za jakieś 13 lat powinniśmy dogonić Niemców i wyprzedzić Niemców. No, ja nie byłbym aż taki optymistyczny w tych obliczeniach, ponieważ wydaje mi się, że mimo wszystko nasze tempo wzrostu gospodarczego jest nie do utrzymania na długą metę. To znaczy w miarę jak się kraje rozwijają, to z czasem rozwijają się coraz wolniej, ponieważ łatwo jest doganiać, gdy jest się krajem zacofanym, natomiast gdy już się jest blisko tych krajów rozwiniętych albo już się jest tym krajem rozwiniętym, wysoko rozwiniętym, to nie można kopiować, nie można imitować, żeby wyrównać ten poziom życia, poziom zarobków. Trzeba być innowatorem, a to jest dużo trudniejsze niż proces kopiowania, imitacji i tak dalej. Moim zdaniem Francję będziemy jeszcze, tutaj wrócę do tego slajdu, chwileczkę. Także moim zdaniem to jest, może nie powiem, że tak będzie na 100%, że to jest pewne, ale nie są to bajki, nie jest to zupełnie wyssane z palca. I wydaje mi się, że jeśli chodzi o te trzy kraje, Hiszpania, Włochy, Wielka Brytania, to rzeczywiście jest to realistyczne. Jeśli chodzi o Francję i Niemcy, z Francją wydaje mi się, że może zająć to trochę dłużej z tego względu, iż francuska gospodarka ma solidne podstawy wzrostu, jeśli chodzi o tanią energię. Francuzi dawno temu zdecydowali się oprzeć swoją energetykę na energetyce atomowej, energetyce jądrowej i dzięki temu nie będą płacić tych kosztów, tych certyfikatów emisji CO2, ponieważ energia atomowa jest wolna, czy tam niskoemisyjna.
Myślę, że Niemcom może, jeśli o to chodzi, może to zająć trochę dłużej, szczególnie jeśli wojna będzie się przedłużać, to Niemcy będą mieć problem z wysokimi właśnie cenami energii, a ponieważ jest to gospodarka bardzo mocno oparta o przemysł, o energochłonność, nastawiona na eksport konkretnych dóbr, które potrzebują energii do ich produkcji, samochody, maszyneria, przetwórstwo chemiczne, to obecna sytuacja na świecie związana z sankcjami na energię z Rosji, tutaj Niemców stawia w gorszej pozycji niż Francuzów. W związku z tym wydaje mi się, że tą Francję będziemy gonić może nawet dłużej niż Niemców. Owszem, są kraje, których prawdopodobnie nie dogonimy nigdy, albo to jest perspektywa 5-7 dekad, kraje typu Szwajcaria, Liechtenstein, Stany Zjednoczone. To jest inna rzecz, którą chciałem Wam pokazać jeszcze. Nie wiem, czy to znajdę. O, to już tak na koniec, taka dygresja. Tutaj mamy Międzynarodowy Fundusz Walutowy, to są dane Międzynarodowego Funduszu Walutowego i tutaj widzicie na tej liście, jak wygląda tempo rozwoju poszczególnych regionów. Więc mamy Afrykę, która rozwija się w tempie 3,5% rocznie, Azję i tutaj Pacyfik, te wyspy na Pacyfiku, gdzie to jest 4,4, bardzo wysoki, imponujący wzrost. Australię, Nową Zelandię, które są krajami już rozwiniętymi, bardzo rozwiniętymi nawet jeśli chodzi o Australię. Australia jest na poziomie Niemiec, jeśli chodzi o PKB per capita, więc ten wzrost jest oczywiście wolny. Mamy kraje karaibskie, które rozwijają się niezwykle szybko. Mamy Amerykę Centralną, 4%, to jest również niezły wzrost. Mamy Azję Wschodnią, 4%, również bardzo dobry wzrost. Europa Wschodnia wciąż rozwija się bardzo szybko, natomiast jak spojrzymy sobie na Europę, 1,4 to nie jest jakiś imponujący wynik, szczególnie, że to 1,4 jest podnoszone przez wynik Europy Wschodniej. Jak spojrzymy na Europę Zachodnią, obraz jest bardzo jasny i bardzo przykry dla Europy Zachodniej. Jest to najwolniej rozwijający się region świata. Stany Zjednoczone, czyli Ameryka Północna, czyli Meksyk, Kanada i Stany Zjednoczone, ale to są głównie Stany Zjednoczone, które są dominującą gospodarką, 3,4. Także widzimy, że Stany Zjednoczone i w ogóle obszar Ameryki Północnej radzi sobie dużo, dużo lepiej gospodarczo niż kraje Europy Zachodniej. Jeśli ten trend się utrzyma jeszcze przez dekadę, dwie dekady, może stać się tak, że Amerykanie będą dwa razy bogatsi od Europejczyków zachodnich. I wcale by mnie taki scenariusz nie zdziwił, gdyż gospodarka amerykańska wydaje się radzić sobie już od lat, już od dekady powiedziałbym, dużo, dużo lepiej. To tyle na dziś, jeśli chodzi o komentarz, mój komentarz do tej prognozy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do dołączenia do grupy widzów na Facebooku. Zapraszam do subskrypcji. Z tej strony BandanaTrader. Trzymajcie się. Cześć.